A jakie są główne ryzyka przy inwestowaniu? Ryzyko w inwestowaniu można z grubsza podzielić na dwa typy. To, co dzieje się na zewnątrz, cały rynek, i to, co zależy od ciebie, twoja strategia. Ryzyko zewnętrzne, rynkowe i makro. Wahania rynkowe, zmienność. Nawet akcje, które wydają się bezpieczne, potrafią się mocno i często wahać. Ta zmienność dotyczy też nieruchomości, a już na pewno surowców. Pamiętaj, że ryzyko to nie tylko gospodarka. Ty, jako inwestor, też masz w tym swój udział. Czynniki makroekonomiczne. Inflacja i stopy procentowe. Kiedy ceny surowców, towarów idą w górę, rośnie inflacja. To z kolei wymusza podniesienie stóp procentowych. Wyższe stopy to droższe kredyty, co jest boleśnie odczuwalne dla całej gospodarki i często prowadzi do spowolnienia, a czasem nawet do utraty pracy i cięcia wydatków. W czasach wysokiej inflacji obligacje i gotówka wypadają słabo, ale polisy ubezpieczeniowe bywają wtedy na wagę złota. Deflacja, krach. To odwrotna sytuacja. Spadają ceny aktywów finansowych, deflacja aktywów i ceny w realnej gospodarce. Efekt? Firmy zarabiają mniej, a rynek akcji spada. Wtedy z kolei obligacje i gotówka wyglądają dobrze. Wstrząsy cenowe, price shocks. Chodzi o nagłe, niespodziewane ruchy cen na jednym czy kilku rynkach, które mogą wywołać duże, trudne do odrobienia straty. Geopolityka i polityka. Ceny surowców, ropa, gaz to nie tylko kwestia popytu i podaży. Ogromny wpływ ma na to geopolityka. Co więcej, decyzje polityków i organów nadzorujących giełdę są mega ważne. Opłaty, prowizje i brak przejrzystości. Wiele produktów finansowych, jak obligacje strukturyzowane, ma gigantyczne prowizje i opłaty dystrybucyjne, które skutecznie zjadają potencjalne zyski. Producenci prowizji świetnie opanowali ukrywanie opłat. Pieniądze po prostu wyciekają przez te koszty, obniżając ogólny zwrot. Szczerze? Prawie nikt nie wie, ile tak definitywnie traci na tych opłatach. Ryzyko wewnętrzne, strategia, którą kontrolujesz. Brak dywersyfikacji, alokacji aktywów. Najlepsi finansiści mówią jasno: alokacja aktywów to kluczowy czynnik decydujący o Twoich finansach. To tak naprawdę najważniejsza decyzja inwestycyjna w życiu. Jeśli nie zabezpieczysz sporej części kapitału w bezpieczne rzeczy, możesz narazić się na finansową katastrofę. Nieodpowiedni poziom ryzyka.
Trzeba znaleźć złoty środek między inwestycjami bezpiecznymi, koszyk bezpieczeństwa, a tymi ryzykowniejszymi, koszyk ryzyka i zysku. Zbyt duże ryzyko może cię po prostu zmusić do zaniechania spekulacji. Kupowanie po zawyżonej cenie. Ryzyko pojawia się, gdy cena akcji jest dużo wyższa niż ich faktyczna wartość. Inwestorzy, którzy zapominają zadać proste pytanie, ile to kosztuje, ponoszą potem druzgocące straty.